Bujam w obłokach. Czasem myślę, że życie jest marne. Czasem myślę, że dobrej jakości. Kilka groszy na ziemię upadło, lecz się nie chce pochylić, podnosić. Nad obłokiem jest światło promienne. Tak się lubię zanurzyć w tym puchu. Wciąż mam jedno nieskromne marzenie, by nie upaść dla kilku okruchów. Bujam w obłokach. Czy tym komuś zaszkodzę? Radość mam w oczach. Komu ze mną po drodze? Jeszcze czekam na światło zielone. Jeszcze chwila i znów ruszę w drogę. Choć czasami tu pusto bez ciebie, do niczego cię zmuszać nie mogę. Odnajduję w obłokach wytchnienie, więc uciekam myślami do marzeń. W cichym locie umysłu się pławię. Nie pozwolę się myślą zestarzeć. Coś mi mówi, że ze mną zostaniesz. Coś mi mówi, że do mnie tu wrócisz. Oswoimy się z sobą na dobre, przestaniemy o bzdury się kłócić. Rozpłyniemy się w srebrze obłoków, zapleciemy w słoneczne promienie. Gdy nas będzie ten świat potrzebował, to zejdziemy czasami na ziemię.